Jak być bardziej konsekwentnym? Słuchaj, zawsze kiedy przychodzi do zrobienia czegoś albo osiągnięcia czegoś, to pojawia się to słowo bycie konsekwentnym i robienie codziennie tego, co trzeba zrobić. Ale wiadomo, że zdarzają się takie dni, kiedy totalnie, ale to totalnie w chuj nie chce nam się nic robić, czujemy się chujowo i najchętniej nie zrobilibyśmy totalnie nic. No i właśnie tutaj wchodzi konsekwencja, bo właśnie musimy robić codziennie jakieś tam dane określone czynności, żeby osiągnąć nasz dany cel. Czyli na przykład chcesz schudnąć, więc musisz liczyć kalorie. No i liczysz sobie 4 dni, ale piątego dnia ci się w chuj nie chce, w chuj ci się nie chce liczyć tych kalorii. No ale chcesz osiągnąć ten cel, więc bycie konsekwentnym to jest po prostu policzenie tych kalorii. No i co jest w tym wszystkim najlepsze? Że może ci się nie chcieć w chuj liczyć tych kalorii, ale kiedy po prostu zaczniesz, po prostu dodasz ten posiłek tam w Fitatu czy gdzieś, dodasz go, no i już parę minut tam wyszukujesz te produkty, dodajesz, nagle dostajesz takiego, wiesz, wzmocnienia, że przełamałeś to i dużo bardziej chce ci się to robić. Tak jest praktycznie ze wszystkimi takimi cięższymi rzeczami, które musimy robić. Chodzenie na siłownię to samo. Może ci się w chuj nie chcieć, ale kiedy pójdziesz na tą siłownię, przebierzesz się, wejdziesz, zrobisz tam jakieś jedno ćwiczenie, to nagle dostaniesz takiego przypływu pozytywnej energii, że rozjebiesz ten trening. A jeśli tak się nie stanie, pójdziesz, zrobisz tam 10 minut treningu i naprawdę będziesz się chujowo czuł, nic ci nie będzie wychodziło, będziesz czuł, że jesteś chory, to wtedy możesz już na spokojnie sobie wrócić na chatę i znowu ci się pojawi wybór, że kurwa, w sumie już tu przyszedłem, już się przebrałem, już zacząłem, to już dokończę to. Albo po prostu jesteś tak chory, że musisz to przerwać, no i idziesz do domu. I to wtedy nie jest porażka, bo ty byłeś konsekwentną osobą, ale po prostu no nie mogłeś, no nie dało się, no i tyle, no nic na to nie poradzisz, ale nadal jesteś konsekwentny, nadal możesz sobie to zaliczyć jako takie małe wewnętrzne zwycięstwo. I tym właśnie jest ta <clears throat> cała mityczna konsekwencja. Mam nadzieję, że trochę Ci to rozjaśniłem i pamiętaj, zacznij, bo ci, którzy robią, mogą. Nie ci, którzy mogą, robią, tylko ci, którzy robią, mogą. Po prostu zacznij, a wszystko się naturalnie ułoży. Tyle ode mnie, trzymaj się.